Jest całe mnóstwo memów mówiących o tym, że kiedy twój facet gratuluje ci, że ty jesteś taka piękna i naturalna, a ty właśnie jesteś po stymulatorach, botoksie i wypełniaczu. No to tak, drogie panie, nie zawsze jesteśmy do końca otwarte i nie zawsze mówimy do końca, ile wydałyśmy na siebie, że wyglądamy tak pięknie i naturalnie. I myślę, że nie każdy też mężczyzna będzie miał ochotę podzielić się takimi obiekcjami dotyczącymi tego, że te obawy się pojawiają, że on się zmienia i nie zawsze będzie do końca skory czekać, aż to będzie inicjatywa ze strony partnerki, bo temu też, mówiąc znowu otwarcie, czasami towarzyszą pewne rozstania, pewne zmiany w życiu, zmiany w karierze i ten mężczyzna no już teraz nie jest przyprowadzony przez kobietę zawsze do kliniki czy do gabinetu. Tak jak samo jak kiedyś było też tak, że młode osoby są przyprowadzane przez rodziców. No też to się zmienia. Młode osoby są wyedukowane, same śledzą trendy, same śledzą TikToki, no i mężczyźni też nie są w próżni. Oni też widzą, obserwują internet i nie są zamknięci w jakichś takich klatkach, gdzie totalnie nie wiedzą, że te kanony dbania o siebie zmieniają się i są coraz to nowe możliwości.